Z tej strony ja, Małgosia, a dzisiaj będziemy robić takie okularki. Jak widzicie, one są z papieru. My też zrobimy z papieru. Więc przejdźmy do składania naszych okularek. Przejdźmy do składania. Pamiętajcie, aby dociskać. Pamiętajcie też, żeby było równiutko. Teraz składamy. Przewracamy na drugą stronę i po tej kresce idziemy tak. Teraz tutaj. Hop. I jeszcze raz. To już musimy bardzo mocno zaciskać, więc zaciskamy. Teraz tutaj. Leciutko dajemy sobie tutaj. Tutaj. Leciutko. A tak. Teraz tutaj. Tutaj dociskam i teraz kolejny. Tak samo. Tak powinny Wam wyjść. Mi, okula- mi okularki wyszły. Ciekawe, jak Wam wyszły. I nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, dać lajka. No i pa.